Hej, cześć. Tak jak wczoraj mówiłem, dzisiaj znowu w terenie. Wyszedłem. Taka ładna pogoda, no to wiadomo. Szkoda marnować czasu. Patrzcie, jak słońce świeci. Dzisiaj rano -7, tak jak wczoraj. Także mróz trzyma. Jechałem. Myślę, zadzwonię do kolegi, zapytam się, co on tam porabia. On ogólnie nie chodzi za zrzutami. Wędkarz bardziej. No i tak rozmawiamy. Mówi, zajechał na wioskę. Mówi, poszedł gdzieś tam coś tam ze stodołu zobaczyć. Patrzy, gałąź, nie gałąź leży. Myśli, no nic, trzeba iść sprawdzić. Zachodzi, mówi, a tam dziesiątak leży, jeszcze z krwią. Także powoli zaczyna się coś ruszać. No i trzeba zaczynać troszkę już deptać powoli. A dzisiaj taki piękny, kurczę, poranek. Gdzieś do 12 mam czas, także troszkę pospaceruję. Zobaczymy, co to szczęście. Czy podrzuci coś pod nogi, czy nie. Jakąś tyczkę. Oby nie kłody. Wczoraj to, kurczę, grubo było w lesie. Już <laughs> kolega to do tej pory odczuwa zakwasy na nogach, bo dzwoniłem. No, także tak o, dobra. Jak coś tam fajnie wpadnie fajnego, no to na pewno się odezwę.